Masz dziewczynę? Już nie. Dlaczego?
Dzień dobry. Jesteśmy na Porta de Barcelona. Na parkingu. Na tym parkingu jak mówi. Dokładnie. Hiszpania. Samochody wjeżdżają, to akurat mamy kampera. I mówią, że transport się nie opłaca. Jakoś ciężarówki idą, jeżdżą. Też akurat odpoczywa jeszcze, w tym ja. Tam macie hutę. Piękna pogoda. Nawet ładnie dopisuje. Kolega niedługo ma przejechać tędy. Ma się rozładować tam dalej. Zobaczymy, czy go tutaj dojrzę, czy nie. Ale pogoda naprawdę ładna, dopisuje cieplutko, słonecznie. Jest akurat 25 stopni. Ja wiem, trochę się za ciepło ubrałem, no bo mam długie spodnie, nikt się nie spodziewał, że będzie aż tak. Znaczy ja się nie spodziewałem, że będzie aż tak ciepło tutaj. I nie miałem krótkich spodenek. No mam krótkie, akurat wyprałem, więc summa summarum, no nie mogę innych założyć, bo tylko mam długie. Ale popatrzcie. Piękna pogoda. Niebieskie niebo, tam lekkie chmurki. Tam dalej trochę też. Fajnie. W takiej pogodzie aż chce się jeździć. Przy takiej pogodzie aż chce się po prostu jechać tu i tam. Nie ma z tym właśnie kłopotu. Miłego dnia, pozdrawiam Was. A, zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy. Tutaj na Porta de Barcelona, to jest za, tak jakby za Barceloną, to jest kierunek Martorell. Tutaj znajduje się restauracja, znajduje się też hotel, jak i też strzeżony parking dla ciężarówek. Truck park. Strzeżony, za bramkami jest płatny z czytnika. Otwierany za pomocą czytnika i tak samo płacony za pomocą czytnika. I zostawiam, ja kilka lat temu tutaj byłem, zostawiłem ciężarówkę i poszedłem na piechotkę tam dalej. Tam jest stacja kolejowa i stamtąd wsiadłem w pociąg na R4 i dojechałem do Barcelony na plażę. Więc weekend był dosyć taki wesoły.
Fajnie to wspominam, naprawdę. Przynajmniej Barcelonę zwiedziłem. Jedyne co, to takie właśnie praca jako kierowca pozwala mi trochę pozwiedzać niektóre miejsca, kraje. Oczywiście nie wszystko, ale większość. Większość krajów mogę zwiedzić, mogę być w nich. Jak w Czechach, w Słowacji, Bułgaria. Też byłem. Hiszpania, Francja, Portugalia, Irlandia, Anglia. Naprawdę w wielu krajach, ale to nieważne. Fajnie jest podróżować, fajnie jest coś zwiedzać i to mi się na przykład podoba i to na przykład lubię robić. I teraz tylko czerpać z tego korzyści, ze zwiedzania. To jest najlepsze, co może być. Tak więc jeszcze raz pozdrawiam, do usłyszonka i do zobaczenia. Cześć!